Nie jestem pewien, od czego właściwie powinienem zacząć. Może od tego, że nasza rodzina od pokoleń miała letnią posiadłość gdzieś na północy Polski, zupełnie odciętą od cywilizacji. Miejscowi nazywali ją Birchówką, bo prowadziła do niej piaszczysta droga otoczona gęstymi brzozami. Zresztą cały ten teren, jeziora, mgły, dzikie paprocie, ścieżki, które znikały za każdym razem, gdy próbowało się wrócić nimi drugi raz, miał w sobie coś nierzeczywistego, jakby nie należał do kraju, który znałem. Wspomnienia z dzieciństwa zawsze były niewyraźne, jakby przypruszone popiołem. Wiedziałem, że spędzałem tam każde wakacje z kuzynostwem, że nasza czwórka była nierozłączna. To Maja, Anka, Tomek i ja, Marcin. Ale im dłużej dorastałem, tym częściej czułem, że coś w tych wspomnieniach jest pęknięte. Że za fasadą ciepłych letnich dni kryje się coś więcej, coś, czego nie powinienem sobie przypominać. A jednak wróciłem tam ponownie. W wieku dziewiętnastu lat, po dwóch latach przerwy, z dziurą w pamięci i obsesyjną potrzebą odnalezienia sensu. Wcześniej posiadłość wydawała mi się ogromna jak świat. Dwa domy, duży drewniany dwór i mniejsza chata na skraju lasu. Plaża nad jeziorem, która zawsze pachniała mokrą korsą i dymem z ognisk. Taras, na którym babcia Liliana piła kawę, obserwując nas surowym, niezmiennie krytycznym wzrokiem. Najsilniejsze było jednak wspomnienie naszej czwórki. Czuliśmy się inni niż reszta rodziny, pozbawionej emocji, teatralnie eleganckiej, jakby każdy z dorosłych nosił maski dopasowujące się do sytuacji. Tylko my byliśmy prawdziwi. Tak przynajmniej wtedy myślałem. A potem nastąpiło to lato. Lato, którego nie pamiętałem. Lato, po którym wróciłem do domu z migrenami, koszmarami i pustką, która zjadała mnie od środka. Rodzina powiedziała, że doznałem urazu głowy, że wpadłem do jeziora, że uderzyłem się w skały. A ja im wierzyłem, bo nie miałem żadnych własnych wspomnień, które mógłbym postawić przeciwko ich pewnym, łagodnym głosom. Gdy po dwóch latach znów stanąłem w Birchówce, czułem, jak żołądek ściska mi niewidzialna dłoń. Dwór wyglądał niemal tak samo, choć nosił nowe warstwy farby, a ogrody zdawały się zaniedbane, jakby nikt nie miał siły o nie dbać. Coś jednak było nie tak. Czułem to od pierwszego kroku na żwirowej alei prowadzącej do domu. Jeśli odzyskasz wspomnienia, to dobrze, powiedziała babcia, gdy mnie witała. Ale jeśli nie, pozwól im odejść. Nie pytałem, co ma na myśli. Nie miałem odwagi. Przez pierwszy tydzień włóczyłem się po terenie, zaglądałem do miejsc, które powinienem znać lepiej niż własny pokój. Wszędzie czułem obecność tamtych lat, tamtej czwórki, tamtego lata, które uciekło mi z pamięci. Ale nie to było najgorsze. Najgorsze było to, że ciągle widziałem ich trójkę na skraju pola widzenia.
Przysięgałem, że widziałem Maję stojącą na plaży, mokrą, jakby przed chwilą wyszła z jeziora. Że widziałem Ankę przy ogrodzeniu, jej włosy rozwiewał wiatr, choć powietrze było zupełnie nieruchome. Że widziałem Tomka na tarasie, palce miał czarne jak od sadzy. Ale kiedy mrugałem, nikogo tam nie było. Chata. Pewnego wieczoru, gdy mgła była gęstsza niż zwykle, poszedłem do chaty, tego mniejszego domu, który zwykle należał do nas, do dzieciaków. Drzwi były uchylone. W środku panował chłód tak intensywny, że czułem go przez ubranie. Pachniało dymem, starym drewnem i wilgocią. Wszystko było takie, jakby ktoś tu żył, choć rodzina zapewniała mnie, że od dwóch lat nie pozwalają nikomu tam mieszkać. Na stole leżały cztery kubki, jeden przewrócony, z zaschniętymi resztkami kawy. Obok nich pionowe kreski, pewnie robione przez Tomka, gdy bawiliśmy się w odhaczanie minionych dni. Ślady po poduszkach na kanapie, sterta porwanych kartek i zapach. Zapach, którego nienawidziłem, choć nie wiedziałem dlaczego. Zapach ropy, spalonego plastiku i mokrej ziemi. Wtedy usłyszałem skrzypnięcie. Drzwi do jednego z pokoi uchyliły się, choć nikt ich nie dotknął. A może ktoś? Może cienka biała dłoń, której nie miałem odwagi zobaczyć? A potem cichy szept, tak znajomy, że aż zakuło mnie pod żebrami. Marcinku, wróciłeś. Nie uciekłem. Mogłem, ale nie uciekłem. Zamiast tego wszedłem głębiej. Pokój był pusty, ale na podłodze, wśród kurzu, leżała zapisana kartka. Pamiętaj. Tylko tyle.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Tamtej nocy miałem pierwszy sen. Byliśmy całą czwórką w chacie. Maja rysowała po stole flamastrem, Tomek coś układał, Anka drzemała. Ja siedziałem, opierając głowę o okno. Wszyscy byliśmy wtedy wściekli na rodzinę, na ich kłótnie o pieniądze, na to, jak planowali sprzedać część lasu, jak traktowali posiadłość jak pionek w grze. Pamiętam, że powiedziałem, musimy coś zrobić. I wtedy obraz we śnie się urwał. Prawda zaczyna się ujawniać. Kolejne dni były gorsze. Miałem ataki paniki, a za każdym razem, gdy próbowałem porozmawiać z kimś z rodziny, zmieniali temat lub robili wszystko, by mnie uspokoić. Wiedziałem jednak, że nie mogę przestać. Gdy znów poszedłem do chaty, znalazłem nowe ślady. Ślady, które nie powinny tam być. Zaschnięta sadza na framudze, porozrzucane zapałki, kawałki przepalonej deski i ślady.
Jakby ktoś przeciągał coś ciężkiego po podłodze. Wtedy zrozumiałem. To nie był sen. To były wspomnienia. Tego lata, tego, którego nie pamiętałem, byliśmy tak pochłonięci potrzebą przeciwstawienia się rodzinie, że wymyśliliśmy plan. Dziecięcy, naiwno-fanatyczny plan, który miał oczyścić Birchówkę z konfliktów. Chcieliśmy spalić dwór. Nie cały, tylko kuchnię, salon. Trochę uszczuplić dumę dorosłych. Sprawić, by zrozumieli, że nie mogą traktować miejsca i ludzi jak własności. Nie braliśmy pod uwagę, że ogień nie słucha. Wzięliśmy lampkę naftową. Wylaliśmy odrobinę ropy. Maja podpaliła. A potem... Potem dwór stanął w ogniu jak pochodnia. Dorośli zdążyli uciec, ale nie wszyscy z nas. Ja wpadłem do jeziora, uciekając przed gorącem. Uderzyłem się, a oni... Oni nie zdążyli wyjść z chaty, gdy pożar rozprzestrzenił się na las. Maja, Anka, Tomek. Zostali tam. Bo chcieli, żebym pamiętał. Chcieli, żebym wrócił. Chcieli, żebym dokończył to, co wtedy zaczęliśmy. Tamtej nocy, tej prawdziwej, nie wspomnieniowej, zrozumiałem, że chata nie jest już tylko opuszczonym budynkiem. To grób. Ich grób. A oni nie odeszli. Zrozumiałem, że nie mogę uciekać. Nie po tym wszystkim. Poszedłem do chaty o północy. Mgła była tak gęsta, że niemal czułem ją na języku. W środku było trzech z nich. Nie w pełni ludzkich, ale wystarczająco znajomych, by serce pękło mi na pół. Nie mówili. Nie musieli. Wiedziałem, czego chcą. A potem zobaczyłem, że trzymają coś w dłoniach. Lampkę naftową. Tę samą. Nie wiem, co stało się potem. Może padłem na ziemię. Może krzyczałem. Może... Może się zgodziłem. A teraz? Piszę to z pokoju w dworu, którego już dawno miało nie być. Nikt nie wspomina o pożarze. Nikt nie wspomina o tamtym lecie. Nikt nie pyta mnie o nic. Ale wczoraj wieczorem znów zobaczyłem światło w chacie. Drżące, pomarańczowe. Dokładnie takie jak wtedy. Wiem, że mnie wołają. Wiem, że to nie koniec. A gdy zamykam oczy, widzę ich trójkę, stojących przy brzegu jeziora, mokrych, drżących, z oczami pełnymi wyrzutu. I słyszę Maję, już nie szept, a głos tuż przy moim uchu. To nie ty powinieneś żyć. I chyba zaczynam jej wierzyć.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!